Więc poznałam go w klubokawiarni jako fachowca na delegacji. Już po tygodniu przyjechał do moich rodziców osobiste zapoznanie zrobić. Jak zaprosił mnie kiedyś na dancing, to się nie upił wódką bynajmniej, ale winem i w dodatku importowanym. Kiedyś przysłał mi depeszę o miłości, wiersze mówił.
O Boże, skąd on się tu wziął? Taki piękny.
Coś pięknego.
No ładne cacko. Dzień dobry, zastałem Jolkę?
Znikąd ratunku, znikąd pomocy. Potrzebuję pomocy!
O, niebywałe! Spice Girls się rozpadły, uwierzycie? Ruda jadła za dużo czekoladek. Szkoda, bo fajna dupeczka.
Wie pan, bo my też mamy syrenkę.
Bardzo mi przykro.
Będzie musiał radykalnie zmienić styl życia. Nie będzie już chodzenia razem na dziewczynki, koniec z alkoholem, nie mówiąc już o mocniejszych używkach.
Przepraszam bardzo, czy ktoś mógłby mi pomóc?
Nie masz do dyspozycji żadnego koła ratunkowego.
Dominiku i Magdaleno, czy chcecie dobrowolnie i bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński?
Proszę powtórzyć pytanie.
Ja nie lubię dwa razy jednego powtarzać.
Dominiku i Magdaleno, czy chcecie dobrowolnie i bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński?
Ile mam czasu na odpowiedź?
Proszę pana, to jest jakieś tragiczne nieporozumienie.
Chodźmy, bo będzie na nas jeszcze.
No wsiada pan czy nie? Na co pan czeka? Okrętu się pan spodziewałeś?
Ja tam wódki nie lubię. Najwyżej wino importowane.
A jak zamiaruję na wsi na urzędzie się utrzymać? Coś takiego raz, dwa zmarnują, z nogami zjedzą.
Ile pali? 5. Nieźle. A mój wagon 10.
Ile? $300?
No.
Opujałeś. Co ja sobie za to kupię? Waciki.
Komary rypią. Przejdźmy do środka. Chciałem się przedstawić, inżynier Mamoń jestem. Proszę Państwa, ja nie jestem przeciwny zebraniom, wręcz przeciwnie. Nie mam nic naprzeciwko, ale...
A teraz łapy w górę i dabu dibu daj. Publika dziś baluje i dabu dibu daj, bo tutaj nic nie boli i dabu dibu daj.
Chodź, zwiedzimy sobie pięterko.
Uspokój się, nie pij tyle.
Coco Jumbo i do przodu, to moje hasło. Dobre, nie? Zobacz, bracie, spójrz, jak oni się ruszają. Przykumaj te kocie ruchy.
Jak ja zakochany jestem.
Dobra, dobra, nie poznaję kolegi. Cicha woda.
Alkoholu pani nie ma? Nie, nie, tylko woda kolońska.
Widzisz, synku? Tak wygląda baleron.
Gadają, że jak w sobotę zmówiny, a w niedzielę ślub, to pewnie za tydzień chrzciny.
Bo ja tańczyć chcę, może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się, tańczyć chcę. Może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się.
Ale jedna tam miała bimbały.
Śmiksowałyście, boście chłopa dawno nie miały!
Czasami żałuję, że nie urodziłem się czarny.
Oj, dobre to były czasy. W potrzebie i granat pod ręką był, <laughs> i karabin. Ech.
Powoli kumam czacze, być może zakozaczę. Już prawie dobrze skaczę, jak bałwan ruszam się. Patrzycie na mnie z boku, jak na rozmowy w toku. Być może już w tym roku tańczyć nauczę się. I wy mi pomożecie, tancerza ujrzeć chcecie. Jak papier w toalecie będę kręcił się. Wiedziałem już, że mogę, lecz połamałem nogę. Wszedłem na nową drogę, będę trenował jogę. Bo ja tańczyć chcę, może nauczysz mnie, jak tańczy się.
Pytanie pierwsze. Zawsze sikasz przez zapięty rozporek?
Cóż to za dziewczyna, zupełna rozpacz.
A ja pani mówię, że to wszystko przez nieodpowiedni tryb życia.
No od razu musiała się popisać.
Widziałem orła cień, do góry wzbił się niczym wiatr. La, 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 la.
Obłokiem tańczył w świetle dnia,
Który bardziej wam się akwarium?
Ja wiem, że takie chwile jak te nie zdarzają się zbyt często. Takie chwile jak te to nasze zwycięstwo. Mocą dobrych wspomnień znów oddycham, to jest mój dzień, dlatego biorę wolne od życia. Ku chwale spontaniczności łapię chwilę, nie ufając przyszłości. To idealny moment, żeby poczuć znów energię ludzi, których rozumiesz bez słów. Do wszystkich świata stron wysyłam tę energię. Teraz wszyscy łapy w górę, bo takie chwile jak te nie zdarzają się zbyt często. Takie chwile jak te to nasze zwycięstwo. Ja wiem, że takie chwile jak te nie zdarzają się zbyt często. Takie chwile jak te to nasze zwycięstwo.